Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemanko moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika z gry Diablo 4. Fajnego buga mam, o ile to jest bug w ogóle. Poradnik dotyczy ołtarzy Lilit. Jesteśmy w suchych stepach, dzikie skarpy. No i tutaj jest w tym miejscu ołtarz do zdobycia. No ale napotkałem na swojej drodze, już pokazuję z daleka, gdzie to dokładnie jest, przeszkodę. Co prawda jesteśmy w mieście i nic nie możemy użyć, ale unikiem możemy się przedrzeć przez nich.
Nie, nie w mieście.
Ale mówię, myślę, że to jest bug i pewnie wy tak nie będziecie mieć, będzie tu pusto. Dobra. Zbierzmy ołtarz. Jeszcze raz wam pokażę z daleka, jak to wygląda, gdzie to jest. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Trzymajcie się. Hej!